No, dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na działce Czerwonego Korsarza. Wróciliśmy z Łeby właśnie, gdzie był zlot motocyklowy Big Wake, a jak również z Proserpiną Czerwony Korsarz obchodził skórzane, no, rocznicę skórzaną ślubu, bo trzeci rok już po ślubie w Łebie, pamiętny 16 sierpień. No i był ten duży zlot motocyklowy Big Wake, gdzie ja to wszystko pokazywałem. A tu wróciliśmy, proszę Państwa, i co nam tu się zadziało? No więc powiem Wam, urosły nam, no te cukinie urosły, no ja już je wyciąłem. No tam jeszcze rośnie dynia. O, też jest duża. Proszę bardzo, tutaj się schowała. O, duża dynia rośnie. Już jedną wziąłem, a tam druga jeszcze jest malutka, proszę bardzo. Też. No i kwiatki sobie rosną. Już nie wspomnę o jabłkach, bo trochę popadało teraz, więc jest lepiej dla roślin. No a zaraz pokażę, co tu mamy. Tutaj mamy żaglowce, no bo wiadomo. Korsarz. Dzień dobry, mamo, bo tutaj właśnie telewizja przyjechała. Dzień dobry, proszę powiedzieć.
Jaka telewizja?
Pomorska Narodowa, proszę dzień dobry powiedzieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu mamy nasze plony. No, mama ma 90 lat już.
Jaka telewizja?
Pomorska Telewizja Narodowa, to nie wiesz? Ja jestem redaktorem naczelnym. Proszę bardzo. I tutaj mamy, mama już nie pamięta. Mamy tutaj, co my mamy? No winogrona piękne rosną, prawda? Winogronka rosną. Tak jak tu widzicie. No i trawa nam urosła, bo trawę już skosiłem. Trawa jest, o, trochę śliwek naspadało, bo dużo śliwek, ale powiem, że na śliwce nawet winogrona rosną też. O, proszę bardzo, tutaj widać jak na śliwce. O, i tu też winogrona na drzewie. To są śliwki, prawda? A tu winogrona na śliwce. No poszły do góry. Winogrona sobie radzą. Tu mamy róże. Takie ładne róże. A tu orzech mi wyrósł. Sam się posiał, ja go tu nie sadziłem. Nie wiem, skąd się wziął. No, takie rzeczy się też zdarzają w ogrodach działkowych, że się same posiewają. Tutaj mamy świerki. No i tą piękną drzewko nasze tutaj coraz wyższe. No już ma 7 metrów albo więcej. Także rośnie, rośnie wysoko. Idziemy dalej. Tutaj no gruszki też. No powiem, że przyjechałem, to urwana była jedna gałąź, bo gruszki ją uwaliły i była po prostu, złamała się, no. Jedna gałąź z gruszkami. No bo takie były ciężkie, no ale mamy kompot za to gruszkowy. I dobrze. No tu kwiatuszki ładne są.
No i tak wygląda życie w ogrodzie znaczy w ogrodzie i w domu pod Gawronem. Dom pod Gawronem wygląda tak, jak widać, tu zarosło trochę. No bardzo dużo jeżyn jest, proszę Państwa. No jeżyny to jest dobra rzecz, bo można nalewkę zrobić z tego, na spirytusie najlepiej. I na zimę jak znalazł, prawda, to jest dobrze, no. Tak to wygląda. Oczywiście, no trochę wody napadało, bo deszcz, ja to zbieram deszczówkę do tej, przez rynnę do tego, do beczki. O, tu jest jedna śliwka, tylko jedna śliwka na tym drzewie urosła, jak widać. No takie drzewo jest, ale śliwek nie daje. Tutaj jabłoń musiałem przesadzić, teraz w tym roku nie da owoców. No ale posadziłem nowe jabłonki, zobaczymy, może będzie coś z tego. No widać, gruszek trochę jest, tak? Gruszek jest, bo tu widać, że gałęzie się uginają. Gruszki są. No, tak to wygląda. Tak to wygląda. Także tutaj jeszcze mamy tutaj następne jeżyny, bo jeżyn to u nas dostatek. O, tu proszę, jak pięknie jeżynki dochodzą i słodziutkie, mniam, mniam. Zaraz spróbuję. No, proszę Państwa, bardzo słodkie. No, także zapraszam do robienia przetworów na zimę. No, jeżynki już zasypałem cukrem. Będzie dobra nalewka. Pozdrawiam z działki. Czerwony Korsarz, redaktor Sławomir Ziembiński. Ahoj. Zapraszamy na działki. Czas już zbierać będzie plony niebawem.